Kochani, witajcie. Dzisiaj taki krótki temat, może bardziej właśnie dla kobiet. Wrzucam ten temat, żebyście właśnie się poprzyglądały sobie, popatrzyły, pozadawały pytania. A temat będzie dotyczył odpowiedzialności za siebie, takiej niezależności. Jak w ogóle znaleźć tą harmonię i gdzie jest moja harmonia brania odpowiedzialności za siebie, ale też przyzwalania na to, by dać się światu zaopiekować sobą. Bo ja odkrywam, że to jest wielka, wielka sztuka. Często niesiemy ze sobą takie schematy, na przykład jedne kobiety, czyli ja jestem trochę taka bardziej pasywna mam być, mam się dać mężczyźnie poprowadzić, wziąć odpowiedzialność za siebie. No ale gdzieś w różnych momentach wkurza mnie to, że nie mogę decydować w pełni o siebie, tylko że on jakby decyduje za nas. Drugi schemat to jest taki, że no, jestem super odpowiedzialna za siebie, przy okazji jeszcze staram się być odpowiedzialna za wszystkich dookoła, no i nie daję na przykład osobom, które są wokół mnie, brać tej odpowiedzialności za siebie samych. Też odrzucam pomoc, chcę być super niezależna, super samodzielna. Różnie to wychodzi, później różne są konsekwencje, bo wiem po swoim życiu, że czasami są momenty, kiedy trzeba tą odpowiedzialność za siebie wziąć, trzeba być <laughs> samodzielną i gdzieś na przykład czujesz, że o, tutaj ptaki nam mówią właśnie o tej <laughs> samodzielności. Właśnie te osoby, które mają taki nadmiar odpowiedzialności i się upierają w pewnych momentach, no to tutaj mogą sobie pooddychać teraz. No ale są takie momenty, kiedy my właśnie potrzebujemy dać komuś, pomóc sobie. Albo pomóc sobie wszechświatowi, bo my często sami jako ludzie, to już tak generalnie, nie tylko kobiety, ale sami jako ludzie potrzebujemy tego zaufania, potrzebujemy tej przestrzeni, którą dajemy wszechświatowi, żeby się nami zaopiekował, bo kiedy chcemy wszystko sami, no to proszę bardzo, no to świat wtedy mówi okej, no to ty sobie sam sobie wszystko ulep, na wszystko sobie sam zarób, wszystkie problemy sobie sam załatw, no inni nie mają szans. A czasami jest tak, że ty masz tylko zrobić jakąś część, dać energię, a wszechświat ci pomoże, dlatego że my, prawda, jesteśmy jednią, więc jeżeli my coś wrzucamy tam, wysyłamy tego wszechświata, że coś nam jest naprawdę potrzebne, naprawdę tego potrzebujemy z serca i czujemy, że to jest ta droga na teraz, no to być może nie musisz tego robić sam czy sama, tutaj już tak mówiąc bardziej ogólnie. Ale wracając do tej odpowiedzialności kobiet. Często my kobiety uciekamy od odpowiedzialności w pewnych rejonach, na przykład są to na przykład finanse. Często chętnie oddajemy to mężczyznom, często nawet cedujemy to na mężczyzn, albo jakieś odpowiedzialności za swoje właśnie finansowe bezpieczeństwo, czy bezpieczeństwo takie życiowe, zadbanie o jakieś swoje sprawy, załatwienie swoich spraw i my tutaj potrzebujemy właśnie tego mężczyznę sobie uruchomić, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli zaniedbamy coś, no to świat będzie nas chciał tego nauczyć i przypomnieć i wezwać tego naszego mężczyznę do tutaj, że się stawił do zadania, no i będziemy na pewno miał okazję się tego nauczyć. Jak nie z własnej woli, no to jak nie po dobroci tak zwanej, no to po prostu świat nas o to poprosi. Ale tak naprawdę my same siebie o to poprosimy, bo czasami jest tak, że coś odpychamy, bo tam jest niewygodnie, nie lubię tego, no to będę robić wszystko tak, żeby, nie wiem, tam inni za mnie to pozałatwiali, albo jakoś to będzie. No i tak w życiu czasami jest, że mamy tu szczęście, tu nam coś przejdzie, tu coś nam świat wybaczy, tu coś pomoże. I to nie chodzi o to, że my tutaj <laughs> będziemy jakoś karane, tylko po prostu mamy zrozumieć tą lekcję, tak? Zrozumieć, jeżeli taka przychodzi, a najlepiej to dbać o siebie, brać tą odpowiedzialność na co dzień. Są natomiast takie przestrzenie, w których my bardzo często chętnie bierzemy tą odpowiedzialność za innych. To są na przykład przestrzenie takiej właśnie opieki, takiej matczynej opieki, takiej pielęgnacji bardziej, bo ta opieka kobieca to jest właśnie opieka bardziej z takiego pielęgnowania, tak jak pielęgniarki, tak? I tutaj bardzo serdecznie Was zapraszam do kursu o żeńskiej i męskiej energii, w której między innymi mówię właśnie o tym, jak wygląda ta opieka z męskiej energii, jak wygląda ta opieka z żeńskiej energii. Link do kursu jest pod filmem, także zapraszam Was, bo no ten kurs to są wglądy, to są doświadczenia, które przyszły do mnie, do Tomy przez ostatni czas i Poprzez kontakt z mistrzami, poprzez ich prowadzenie. Wiele rzeczy było dla mnie bardzo zaskakujących. Zobaczyłam, jak bardzo pozamieniane są często role, jak bardzo piętnowane są te zdrowe żeńskie i męskie aspekty, a jak często są przez świat wręcz wynoszone te toksyczne, tak, które nas na dłuższą metę nie wspierają. Także zapraszam Was serdecznie do tego. A wracając właśnie do tej opieki, my, kobiety, bardzo często za dużo właśnie bierzemy z tej kobiecej opieki, takiej emocjonalnej opieki, takiej opieki w sensie dbania, tak, o ciało, dbania o to, żeby wszyscy byli najedzeni, żeby wszyscy byli dobrze ubrani, ciepło, zwłaszcza jak w zimie. I tutaj potrzebujemy dać trochę luzu, dać innym brać odpowiedzialność. Tutaj na pewno, jeżeli jesteśmy w rodzinie, to jest rola męska, żeby na przykład dzieciom pozwalać doświadczać, brać odpowiedzialność za siebie. Kobieta to od razu powie, oj nie, nie, po prostu tu może się to stać, tamto stać i uważaj i tak <laughs> dalej. A mężczyzna to skoryguje, mówi idź, <laughs> idź i to rób, <laughs> idź, sprawdzaj, czy jesteś w stanie tutaj wziąć odpowiedzialność za siebie. I co my tu potrzebujemy w takich sytuacjach robić? Nie tego mężczyznę nie blokować swojej rodziny poprzez swoje zamartwianie się. I o tym też mówię w kursie, bo zamartwianie się to jest właśnie taka toksyczne rozumienie żeńskiej energii opieki. To już jest, no nawet takie czary mary się nie uda. <laughs> Ja się martwię, umartwiam to, tak? Czyli ja to po prostu sprawiam, że to się nie uda. Też jeszcze wracając do takiego tematu, kiedy właśnie pozwalamy sobie na pomoc, a kiedy czujemy, że mamy być samodzielne, a nawet może ktoś za bardzo chce się nami zaopiekować i to nie jest ten moment. I miałam ostatnio taką sytuację, że gdzieś tam jechałam pociągiem, no i nie oczekiwałam, bo to też ważne jest, żeby nie oczekiwać, nie mieć tych takich kobiecych kaprysów. Tylko ja nie oczekuję, nie wymuszam, tylko fajnie by było, ale jeżeli się tak ułoży, że ktoś nam nie będzie mógł pomóc, no to trudno, to znaczy, że ta sytuacja wymaga od nas samodzielności. I miałam taką sytuację, że no nie planowałam, ale zostałam odwieziona na pociąg, nawet odebrana z tego pociągu w tym miejscu, do którego dotarłam.
I to było bardzo, bardzo miłe. Oczywiście jak to we mnie, ponieważ zawsze byłam od dziecka bardzo samodzielna, więc pojawiły się jakieś takie poczucie winy, że prawda, może za dużo tego opiekowania mną, że jak to w ogóle tutaj to przyjąć, tyle opieki ze wszechświata, <laughs> tak? A może się to wydawać normalne, że po prostu przyjeżdżasz gdzieś późno i ktoś po ciebie wyjeżdża z rodziny. A druga rzecz, później z kolei wracałam, no i ktoś bardzo, bardzo chciał mi na siłę zamówić taksówkę, bo była taka sytuacja, że no, musiałam wrócić sama. Takie były okoliczności, że nie było możliwości odebrania mnie. Ja czułam, że ja sobie to ogarnę, że to jest, no, <laughs> zamawiałam sobie taksówkę wielokrotnie w życiu i nawet późno wieczorem ogarnę sobie tą taksówkę. Jest to duże miasto, taksówek jest mnóstwo. Nawet jak się wysiądzie z pociągu, to za 5 minut jakaś taksówka przyjedzie, jak się po nią zadzwoni, bo wszędzie jest blisko i taksówek w centrum jest całe mnóstwo, więc to jest żaden problem. I tutaj czułam, że tu ja mam też postawić granicę, że ja sobie to ogarnę, że tu już za dużo, no nie, że ja nie jestem dzidziusiem. I my tak siebie nawzajem uczymy <laughs> właśnie znajdować tą harmonię i pewnie nigdy nie będziemy jakimiś super mistrzami, bo zawsze będzie nas wszechświat cały czas chciał uczyć i cały czas do tego mistrzostwa będziemy dochodzić i to nie jest tak, jak tutaj w tym świecie myślimy, że dojdziemy do jakiegoś celu, on jest już zdobyty i to koniec. Nie, cały czas jesteśmy w uważności, cały czas mamy być w obserwacji siebie, w uważności. Czy ja tutaj na przykład mam opór, żeby ktoś mi pomógł i mam w sobie przyzwolić na to bez poczucia winy, czy tutaj jest taka sytuacja, że no za dużo ktoś tej opieki na mnie jakoś przelać i ona jest niepotrzebna, bo ja sobie też potrafię pomóc. No i żeby nie wpadać jakby w ten drugi biegun takiego po prostu niewyuczonej nieudaczności, tak, bo każdy z nas potrzebuje być w jakimś stopniu samodzielny, kiedy tego wymaga sytuacja. Oh. Także życzę wam kobiety, ale też mężczyźni, bo w sumie może wyszedł z tego taki temat uniwersalny, żebyście znajdowali właśnie tą harmonię, albo na dany czas tą sytuację rozpoznawali, czy mam być samodzielny, czy mam brać i na ile mam brać tą odpowiedzialność za siebie, a na ile pozwolić wszechświatowi, często w roli innych, sobie pomóc. Wszystkiego dobrego.